Witam się z Wami serdecznie, już troszeczkę świątecznie, jako że zbliża się grudzień, a z nim świąteczne wypieki. Chciałam dzisiaj zaprosić Was na bezowe choinki. Myślę, że będą one świetnym dodatkiem do prezentów na szóstego grudnia. Dzieci na pewno z ochotą je spałaszują i ucieszą się z takiego prezentu. A choinki są naprawdę proste w wykonaniu. Jeżeli nie na prezent, to możemy zrobić je wspólnie z dziećmi, ponieważ dekorowanie z pewnością przyniesie im wiele radości. Zapraszam na przepis oraz do subskrypcji kanału po więcej świątecznych przepisów. Zapraszam.
Będziemy potrzebować trzy białka z jajek wielkości M. Na każde takie jajko przypada około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu gram cukru. Ja mam tutaj około stu gram białek, lekko ponad sto gram. Użyję dwieście gram cukru. Wlewam swoje białka do misy miksera. Zaczynam miksować i powoli miksując będę dodawać cukier. Moja beza jest już ubita, ubita jest na sztywno, dzięki czemu będzie się świetnie szprycować. Żeby osiągnąć taki efekt, trzeba pamiętać, że białka muszą być w temperaturze pokojowej. Jeżeli trzymamy je w lodówce, trzeba je chwilę wcześniej wyjąć, żeby troszeczkę się ogrzały i wtedy na pewno nasza beza wyjdzie świetna i bardzo szybko. Ja do swojej bezy jeszcze dodam zielonego barwnika, ponieważ chcę, żeby moje choineczki były w odcieniu zielonym. Oczywiście można dodać też różne inne niestandardowe kolory. Ilość barwnika nieduża, w zależności od tego, jaką intensywność naszych choineczek będziemy chcieli otrzymać. Całość z barwnikiem jeszcze chwilkę miksuję.
I całość jest już gotowa do szprycowania. Przygotowałam sobie tutaj również przeróżne posypki, którymi będę dekorować swoje choineczki. Ubitą bezę przekładam do rękawa cukierniczego, z którego będę szprycować bezę. Zaczynam szprycowanie bez. Do szprycowania używam takiej tylki. Można również szprycować po prostu odcinając na skos rękaw cukierniczy. Szprycujemy choineczki, robiąc takie fale, które się rozszerzają ku dołowi. Na górze można dodać ala gwiazdę. Moje choineczki teraz dekoruję różnego rodzaju posypkami, dodatkami. Myślę, że będzie to również świetna zabawa dla dzieci. Każdy może zrobić swoją wymarzoną choineczkę. Więc zaczynamy. Bezom można również dodać y, patyczki, dzięki czemu mogą stać się świetną ozdobą świątecznego tortu.
Robienie takich choineczek również jest świetną zabawą dla dzieci. Każdy z pewnością lubi wykreować swoją choinkę. Teraz choineczki wstawię do pieca, gdzie będą schły przez kilka godzin, po których pokażę Wam efekt końcowy.